Dzień dobry, Jacek Balkan, to jest Motodziennik. Specjalny odcinek zgodnie z Państwa życzeniem, odcinek zalaniowo-powodziowy. Dzisiaj postaramy się przyjrzeć temu tematowi bliżej. Mam nadzieję, że choć trochę uda mi się wytłumaczyć Państwu, na czym polega problem z tymi zalanymi samochodami. Czy trzeba się ich bać, ile ich będzie. Dzisiaj nie będzie w takim razie ogłoszeń, nie będzie nowości. Będzie tylko jedno lokowanie AutoDNA, kod rabatowy jak zawsze w opisie filmu. A zaczniemy od próby oszacowania skali problemu.
Lokalne zalania i podtopienia zdarzają się w Europie niemal każdego roku, a co kilka lat mamy do czynienia z większym kataklizmem. Może niekoniecznie porównywalnym z tym, co wydarzyło się kilka tygodni temu w Niemczech. Zginęło tam przecież ponad 170 osób, w sąsiadującej Belgii kilkadziesiąt, a straty materialne liczone są w miliardach euro. Ile samochodów zostało zalanych, zniszczonych? Nie wiadomo, ale trzeba założyć, że tysiące, może nawet kilkanaście tysięcy, więc skala problemu może się wydawać ogromna. Co się z tymi autami stało, co się z nimi stanie? Tutaj sporo zależy od tego, czy były ubezpieczone, czy nie. Niezależnie od tego, czy stały w zalanym garażu, w którym woda sięgała sufitu, czy w miejscu, przez które przechodziła woda do kolan i mokry był tylko dywan. Jeśli szkodę tę likwiduje firma ubezpieczeniowa, właściciele dostają odszkodowanie i auto staje się własnością firmy ubezpieczeniowej. Jeśli ubezpieczenia nie było, jest to problem właściciela, który może próbować auto naprawić, ale raczej nie będzie tego robił, albo sprzedać na własną rękę. Jeśli auto przechodzi przez firmę ubezpieczeniową, jest potem wystawiane do sprzedania za pośrednictwem specjalnej platformy aukcyjnej dla zarejestrowanych podmiotów. I tak się dzieje w całej Europie, też w Polsce. Czyli nie da się bezpośrednio od firmy ubezpieczeniowej odkupić auta, jeśli jesteśmy osobą fizyczną, prywatną. Musimy być firmą, którą dla ułatwienia nazwiemy handlarzem. Jeśli handlarz chce wystawić takie auto od razu do sprzedania, robi to już za pośrednictwem popularnych platform typu Mobile.de, Autoscout, w Polsce będzie to Otomoto albo OLX. Na Mobile.de jest kilkadziesiąt aut opisanych jako wasserschaden. Część to oferty bezpośrednio od poszkodowanych, część to auta od wspomnianych przed chwilą pośredników, czyli firm, które specjalizują się w odkupie uszkodzonych aut z firm ubezpieczeniowych. W naszym kraju aut po zalaniu mamy w tym momencie wystawionych do sprzedania kilkadziesiąt i faktycznie jest ich z 5 razy więcej niż 2 miesiące temu i samochody te będą się pojawiać jeszcze przez długie miesiące. Zaryzykuję stwierdzenie, że w przyszłym roku również ich nie zabraknie, zarówno w zagranicznych, jak i polskich serwisach ogłoszeniowych.
Czyli wiemy już, że skala problemu jest ogromna, że to są tysiące zalanych samochodów. No to w takim razie sprawdźmy, jak wyglądają.
To zależy od tego, jak są uszkodzone, ale najczęściej, jeśli zostaną umyte, to wyglądają na całe i zdrowe na pierwszy rzut oka. Oczywiście są martwe, ale są za to bardzo tanie, kosztują 1/3, połowę tego, co ich całe i sprawne odpowiedniki. Czasem dużo mniej. I oczywiście jak są wystawione do sprzedania uszkodzone, to najczęściej są opisane jako uszkodzone po powodzi albo po zalaniu. To zresztą widać. Co się z nimi dzieje, kto je kupuje? Zacznijmy od tego, że spora część aut kierowana jest przez firmy ubezpieczeniowe bezpośrednio do firm zajmujących się demontażem, czyli sprzedawana jest na części ze stosowną adnotacją w dowodzie rejestracyjnym. Trafiałem na takie auta z Francji, z Niemiec, które były bez prawa rejestracji. Są one rozbierane, to co nadaje się do ponownego wykorzystania, czyli elementy blacharskie, chłodnice, jest sprzedawane, to co się nie nadaje, jest utylizowane. Więc te samochody nie są problemem. Auta sprzedawane przez firmy ubezpieczeniowe z przeznaczeniem na części w ogóle nie są problemem, bo się ich nie da zarejestrować. Są jakieś niby sposoby naokoło, niektórzy próbowali przez Czechy, przez Wielką Brytanię, ale to absolutny margines i promil. I nie te czasy, to było 10-15 lat temu. Jeśli auto można zarejestrować, przerejestrować, jego wartość jest oczywiście większa, bo można go naprawić. Jednak jeśli myślą Państwo, że samochody te są przez zawodowych handlarzy chętnie skupywane i potem naprawiane, tak się nie dzieje z dwóch powodów. Te samochody przede wszystkim bardzo trudno naprawić. Nawet jeśli jacyś handlarze bawią się w samochody uszkodzone, a pewna część się bawi, to auto rozbite jest łatwe do oszacowania, jeśli chodzi o koszt naprawy. Łatwo też mniej więcej przewidzieć czas, w którym się to stanie. I czasem są jakieś niespodzianki, czasem po rozebraniu okazuje się, że pracy jest więcej, że coś jeszcze trzeba dokupić, ale te rozbite samochody najczęściej się opłacają, a samochody po powodzi są wielką, prawdziwą loterią.
I są zupełnie nieprzewidywalne, jeżeli chodzi o czas i nakład pracy i środków, które trzeba przeznaczyć na usprawnienie takiego samochodu. Te wszystkie historie o handlarzach, którzy przywożą z Niemiec całe lory zalanych samochodów, suszą je suszarką przed domem, a potem próbują wystawiać jako auta bezwypadkowe, bezszkodowe, no, są niestety totalnie bzdurne. Samochody po powodzi tak naprawdę interesują tylko dwie, trzy kategorie klientów. Pierwszy to są zajawkowicze, czyli osoby, które widzą samochód za 1/3 ceny, widzą, że jest ładny, niepobijany bardzo często, no i sobie myślą, kurczę, może bym go naprawił, a można wygrać. To jest pierwsza kategoria. Druga kategoria są to osoby, które trochę się na tym znają, no i liczą na to, że sobie poradzą i również pewnie gdzieś tam z tyłu głowy mają perspektywę zarobku, bo jeżeli by się to wszystko dobrze udało, no to jest piękny, bezwypadkowy samochód, Kupiony za 1/3 ceny, być może przy odrobinie szczęścia po naprawie uda się to wszystko ogarnąć tak, żeby była to połowa ceny. Trzecia kategoria, no to są oczywiście samochody przeznaczone na części, bo jeżeli one są bezwypadkowe, bezszkodowe, to te elementy blacharskie, o ile nie został ten samochód porwany przez nurt rzeki, one są po prostu w bardzo dobrym stanie, wystarczy je umyć i można je sobie założyć spokojnie do innego samochodu. Natomiast jeżeli chodzi o handlarzy, to oni tymi samochodami po powodzi nie są zainteresowani z jeszcze jednego bardzo ważnego powodu.
Ten powód to oczywiście możliwość wstępnej weryfikacji po numerze WIN, z której może nie wszyscy, ale naprawdę spora część zainteresowanych autem korzysta. Warto zauważyć, że w Polsce większość aut uszkodzonych wystawionych na Otomoto nie ma wpisanego prawidłowego numeru WIN. Co by się zdjęcia nie pojawiały w wyszukiwarkach, by ktoś, kto potem takie auto naprawi i będzie chciał sprzedać, miał łatwiej. Żeby mógł powiedzieć, no tak, auto było lekko uszkodzone, maska, błotnik, w zasadzie zderzak, 3 elementy malowałem. A tak naprawdę to były jeszcze poduszki, podłużnice, chłodnice i cała masa innych. Jak nie ma zdjęć, to po prostu łatwiej jest końcowego klienta oszukać. Smutna prawda. W chwili przygotowywania materiału aut po zalaniu, takich z Europy, było na Otomoto kilkanaście. Reszta to oferty licytacji ze Stanów. W większości ogłoszeń nie ma winu. Są jakieś bzdury albo są to numery od innych pojazdów. Dzwoniłem nawet w kilka miejsc, solidarnie odmawiano mi podania numeru WIN przez telefon. Ale w dwóch autach wpisano WIN i te samochody sprawdzę sobie w bazach AutoDNA. Zaczniemy od Nissana Qashqai'a. Auto sprowadzono z Hiszpanii, praktycznie nowe. Deklarowany przebieg, nie ma go jak sprawdzić przecież, to 100 km. Generujemy raport i okazuje się, że szkoda została odnotowana. Nie jest opisana, nie ma wyceny, ale są zdjęcia z Hiszpanii z czerwca, na których widać wyraźnie, że auto zostało zalane. Tutaj drugi przykład, przy którym nie wykazałem się niestety należytym refleksem. Nie zdążyłem skopiować wszystkich zdjęć, zanim ogłoszenie zniknęło. Ten Ford Mondeo jest z polskiego zalanego garażu. Stało się to w lipcu. Było o tym w mediach ogólnopolskich i lokalnych, to było w Szczecinie. Jeszcze 2 tygodnie temu była za 5000 taka Alfa do sprzedania z tego samego garażu, a ostatnio Mondeo, bodaj za 9000 złotych. W ogłoszeniu był WIN, który szczęśliwie skopiowałem i wygenerowałem raport. I bingo, mamy szkodę całkowitą i to całkiem świeżą, bo z lipca tego roku. Nie opisaną co prawda jako zalanie. Ta szkoda zresztą mogła być likwidowana nie z autokasko samochodu, ale z OC zarządcy budynku, no ale jest. Mamy też takiego archiwalnego Mercedesa klasy B, proszę popatrzeć. Francja, 2015 rok. W 19 drobna szkoda blacharska, w styczniu tego roku auto zostało zalane. W kwietniu zarejestrowane w Polsce, wystawione do sprzedania w czerwcu i ktoś to kupił zapewne, bo w ogłoszeniach już go nie ma.
Wiemy już w takim razie całkiem sporo. Przed nami odpowiedź na dwa bardzo ważne pytania. Co ulega uszkodzeniu? No i oczywiście jak to naprawić? Bo dzięki temu ostatniemu będziemy mogli zwrócić uwagę na detale, na szczegóły, które być może uchronią nas przed zakupem samochodu po powodzi.
Auta mogły być porwane przez wodę i wtedy są całe poobijane. Mogą być zalane przez wodę do wysokości foteli, czasem jak stoją w garażu to po dach. To już w zasadzie bez większej różnicy. Woda jest wszędzie i to nie jest czysta woda. Jeśli auto w ogłoszeniu jest czyste, to znaczy, że ktoś je myjką ciśnieniową spłukał. Zaraz po tym, jak woda opadnie, auto jest calutkie, pokryte cienką lub grubszą warstwą pyłu, brudu, błota i tak z doświadczenia bardzo trudno ją usunąć, bo jest niemal wszędzie. Patrzymy na komorę silnika zatem. Auto po powodzi łatwo zidentyfikować po papierowych naklejkach, które nawet w nowych autach są zdeformowane. Widać, że były namoczone, że wyschły. Czasem nie ma ich wcale, bo je usunięto, ale papierowe naklejki są też na wiązkach elektrycznych. Tutaj mamy naszego redakcyjnego Citroena, 16-letnie auto, a tu zdjęcie naklejki z zalanego samochodu, które miał 4 lata. Dokładne usunięcie osadu jest naprawdę trudne. Najłatwiej byłoby wyciągnąć silnik i go rozbroić, usunąć kluczowe podzespoły i wszystko dokładnie umyć szczotką. Jednak to bardzo dużo roboty, więc najczęściej w ruch idzie myjka ciśnieniowa. Jednak to nigdy nie będzie super dokładnie umyte i zawsze zostanie trochę brudu, tak jak na tym module ABS w aucie, które było po powodzi. Skoro już jesteśmy przy komorze silnika, popatrzmy na naklejki na lampach, sprawdźmy, czy się zgadzają z datą pierwszej rejestracji, która najczęściej jest kilka miesięcy później. Współczesne lampy są praktycznie nierozbieralne i bardzo skomplikowane. Takie z zalanego samochodu są po prostu brudne od środka. Nie da się ich wyczyścić na błysk bez rozbierania, zwłaszcza że ten brud świetnie się do wszystkiego przylepia. Nawet płukanie ich pod ciśnieniem, a tak było w tym wypadku, nie daje dobrego rezultatu. Bagażnik. W autach z grupy Volkswagena, ale w wielu innych również, znajdziemy tam papierowe naklejki z winem, oznaczeniami kodowymi wyposażenia. Jeśli te naklejki wyglądają na zalane, są brudne, nierówne, auto mogło stać w wodzie. Wspomniany brud dość łatwo usunąć myjką z płaskich powierzchni plastikowych albo metalowych, ale styropianu pod ciśnieniem nie wyczyścimy i na nim też ten osad znajdziemy. To akurat wypełnienie wnęki koła zapasowego.
To tyle, jeśli chodzi o komorę silnika i bagażnik. Z silnikami jest ciekawa sprawa. Ja już Państwu kiedyś parę razy pewnie wspominałem, że ja przez lata zawodowo zajmowałem się dostarczaniem samochodów do filmów, do seriali, do scen kaskaderskich przede wszystkim. Do sporej ilości takich produkcji, głównie Francja, Włochy, Wielka Brytania. I ja sam własnoręcznie samochodów po powodzi, no trudno powiedzieć, że naprawiłem, ale usprawniłem kilkanaście. I za każdym razem okazywało się, że mimo że samochód był zalany po dach, to w silniku nie było wody. Oczywiście po spuszczeniu oleju, po wymianie płynów, wymianie filtra powietrza, te samochody, no i oczywiście po zrobieniu elektroniki, te samochody najczęściej zapalały i po prostu jeździły. Te samochody, które my szykowaliśmy do filmu, one oczywiście potem nie trafiały na rynek i one nie musiały być w 100% sprawne i one zresztą najczęściej nie były w 100% sprawne, czyli tam zawsze wychodziły jakieś kwiatki, A to nie działała klimatyzacja, a to na zegarach nic nie było widać, ale nie miało to większego znaczenia. Ten samochód miał wyglądać i oczywiście wyglądał i miał się jakoś tam przemieszczać i oczywiście też w miarę jakoś tam się przemieszczał. No to teraz sprawdzimy, co trzeba zrobić, żeby taki samochód uruchomić, naprawić, odpalić.
Akurat mam w garażu jeden projekt, który mogę Państwu pokazać. To jest moje prywatne auto, ono nigdy nie było zalane, ale jest rozebrane, bo od kilku tygodni montuję taki naprawdę ładny zestaw audio, dość zaawansowany, z głośnikami wstęgowymi, dwoma wzmacniaczami i tak dalej. I to wszystko będzie współpracowało z fabrycznym radiem, ale wiązki musiałem zrobić samemu, z lepszych kabli o większym przekroju, by to miało sens. Musiałem to wszystko rozebrać do gołej blachy niemal, co za chwilę się bardzo przyda. Jak auto stoi w wodzie, to wszystko jest nie tylko mokre, ale również brudne. Komora silnika spoko, bagażnik spoko, ale każdy plastik będzie brudny. Z auta trzeba wyjąć absolutnie wszystko, z bardzo ważnego powodu. Wszędzie są gąbki, pianki, materiały obiciowe. Jeśli ich nie wyjmiemy, będą śmierdziały. W aucie zawsze będzie wyczuwalna woń stęchlizny, starej piwnicy, bagna. To naprawdę bardzo charakterystyczny, nieprzyjemny zapach. I nawet jak robiliśmy auto do filmu, usuwaliśmy, wyrzucaliśmy wszystkie elementy, które mogły wchłonąć wodę, fotele, kanapy, nieważne czy były skórzane, czy z materiału, dywany pod sufitkę, wszystko, absolutnie wszystko szło do śmieci i było zastępowane innymi, oczywiście używanymi elementami. Ja to nawet raz próbowałem ratować na przykład fotele, ale one nawet po dużej ilości chemii i długiej walce z odkurzaczem piorącym, jak już wyschły, to ciągle śmierdziały. Lista rzeczy do wymiany jest więc bardzo długa i kłopotliwa, ale te plastiki i dywany są najczęściej jako używane dość tanie, bo nikt ich nie kupuje. W wielu miejscach, które handlują używanymi częściami, w których rozbierają samochody na części, dywany i gąbki służą do zabezpieczania paczek. Są krojone i wciskane do kartonów do wysyłki. Jak już wszystko z tego samochodu wyjmiemy, to musimy bardzo dokładnie wyczyścić każdy zakamarek. Każdy. Co ciekawe, ten brud, o którym wspomniałem, jest bardzo, bardzo trudny do usunięcia. Jest to praktycznie niemożliwe. Zatem sprawdźmy, czy wnętrze nie było rozbierane, czy śruby mocujące fotele nie są poobmykane, czy na podsufitce, jeśli jest jasna, nie ma plam. Ale przede wszystkim, czy to wszystko nie śmierdzi, bo to właśnie po tym najłatwiej rozpoznać auto po powodzi.
Mamy więc wymyte i wymienione wszystkie części z samochodu. Jest z tym bardzo dużo roboty, bo to nie jest 10 czy 20 części, to są niejednokrotnie setki części. Jest z tym bardzo dużo roboty. Te plastikowe trzeba bardzo dokładnie umyć, wszystko to, co się nadaje, posegregować, wyczyścić. Trzeba wyczyścić całą karoserię, przejrzeć wszystkie wiązki elektryczne, usunąć ten szlam, który jest naprawdę bardzo trudny do usunięcia i do zebrania. Jak naprawiałem taki samochód po powodzi, to najczęściej wyszukiwałem sobie podobne auto przeznaczone na części, jechałem tam busem i starałem się od razu kupić wszystko. Bardzo często też samemu demontowałem podsufitki, dywany, fotele i robiłem to po to, żeby ci, którzy zajmują się tym na co dzień, po prostu mi tego nie zniszczyli w trakcie demontażu. Mamy rozwiązane problemy natury estetycznej, tak to powiedzmy. No przecież ten samochód jest jeszcze w dalszym ciągu popsuty.
Komora silnika jest najczęściej dość łatwa do ogarnięcia, bo przecież i tak, i tak narażona na czynniki atmosferyczne, wilgoć i wysoką temperaturę w trakcie eksploatacji. Co ciekawe, silnik jest najczęściej w porządku, to znaczy filtr powietrza jest mokry, trzeba wymienić olej w silniku, ale zazwyczaj nie ma w nim wody. Oczywiście trzeba odkręcić dolot, wszystko porządnie przejrzeć, osuszyć. Alternator trzeba oczyścić, ale prędzej czy później będzie on do wymiany. Kompresor klimatyzacji pewnie będzie działał. Zresztą to są naprawdę niewielkie problemy. Poważne zaczną się pod hasłem elektronika. W każdym współczesnym aucie jest jej bardzo dużo, a pod maską często, choć nie zawsze, jest komputer silnika. I on jest odporny na wilgoć, ale nie na kąpiel. Czasem przetrwa, czasem nie. Na pewno trzeba go wyjąć, rozebrać i ocenić, czy po zalaniu doszło do zwarcia. Jak doszło? Mamy problem i to duży, bo nie wystarczy wsadzić komputer z innego auta. Musimy mieć komputer od tego samego modelu, tej samej wersji silnikowej. W dodatku nie odpalimy auta, bo immobilizer na to nie pozwoli. To już będą bardziej skomplikowane operacje, wymagające specjalistów elektroników, bo być może trzeba będzie podmienić kość, w której są dane immobilizera, ale jeśli jest ona uszkodzona, specjalista będzie musiał ją przekodować. Drugi, jeszcze większy problem to elektronika w kabinie. Jeśli po zalaniu woda dość szybko opadła i nie była podejmowana próba sprawdzenia, czy auto żyje, odpalania, czyli podania prądu, to jest cień szansy na to, że część sterowników po wyjęciu, rozebraniu, oczyszczeniu będzie działać. Jeśli poszedł prąd, a w większości przypadków wszyscy sprawdzają, czy auto zapali, to mamy kolejny bardzo duży problem. On i tak jest spory, ale będzie jeszcze większy, bo niemal bankowo mamy uszkodzony główny komputer, tak zwane body. To w nim zakodowane są najważniejsze parametry, sterowanie prawie wszystkim. To on koordynuje współpracę pomiędzy przyciskami, panelami dotykowymi i tym, co chcemy osiągnąć. Ten komputer pasuje tylko do jednego zestawu immobilizera, w różnych markach jest różnie, ale najczęściej jest tak, że do komputera pasuje odpowiedni moduł immobilizera, do niego pestka ukryta w kluczyku oraz zegary. By odpalić auto po zalaniu potrzebny jest więc taki komplet, zwany na Allegro zestaw do odpalania. Jeśli kierownica ma elektryczną blokadę, elektryczny rygiel, no to jest dodatkowy kłopot. Da się to niby jakoś u dobrego elektronika wszystko powiązać i sparować. Jeśli mamy szczęście, to w niektórych modelach wsadzimy i będzie działało, ale jest też bardzo duże ryzyko, że jeden zestaw, drugi, trzeci i to ciągle nie będzie chciało się uruchomić. Do wymiany lub rozebrania i wyczyszczenia jest też oczywiście konsola, wszystkie najdrobniejsze elementy wygłuszające, gąbki, pianki, łącznie z tą ze ściany grodziowej, do wywalenia najlepiej, bo będą śmierdziały. Nie wiem jak z poduszkami, czy są one na tyle szczelne, by ładunek pirotechniczny nie zamógł, muszę to sprawdzić kiedyś. Wszystkie wiązki też trzeba przejrzeć, wyczyścić, a każde połączenie, każdą wtyczkę dokładnie obejrzeć, czy nie zaśniedziały styki. Mamy więc rozebrane auto do gołej blachy, busa pełnego części i składamy powoli, po czym okazuje się, że kupiliśmy komputer od wersji bez szyberdachu i on nie będzie działał. Albo klimatyzacja była dwustrefowa, a u nas jest jednostrefowa i to nie będzie działało. Auto było w wersji pięciodrzwiowej, nasza jest trzydrzwiowa albo kombi. To samo, będą kłopoty.
Naprawa samochodu po powodzi może wydawać się bardzo łatwa. I jest na pewno bardzo przyjemna. To są klocki Lego, tyle że takie duże klocki Lego dla dorosłych. Natomiast bardzo często kończy się niepowodzeniem. Jest wystawiony na Otomoto do sprzedania miniak, którego ktoś przez 8 lat <laughs> próbował naprawić i się mu to nie udało i w końcu się poddał. A słyszałem kilka historii o droższych furach, o Audi A8 czy BMW-kach, 7, które ktoś przez kilka lat próbował naprawić i te zainwestowane w ten samochód pieniądze już bardzo dawno, bardzo znacznie przekroczyły granice opłacalności i to ciągle nie jeździ i prawdopodobnie nigdy nie będzie jeździło, skończy rozebrane na części. Ja miałem więcej szczęścia z tych kilkunastu samochodów, które robiłem, chociaż wybierałem głównie najprostsze benzynowe wersje silnikowe i najprostsze wersje samochodów bez jakichś skomplikowanych rzeczy typu szyberdachy czy wielostrefowe klimatyzacje. Ja na jednym temacie tylko poległem, była to Xsara, zwykła głupia Xsara, której nie udało mi się naprawić. Okazało się, że tam jest kilka rodzajów komputera, jest kilka rodzajów skrzynki bezpieczników, o których nie wspomniałem, a które również bardzo często wymagają wymiany. I oprócz tego kilka rodzajów komputerów od immobilizera i ja kilka kompletów kupiłem i to w diabły nie chciało pasować, samochód poszedł na części, kupiłem jakiś inny. Więc można się na czymś takim wyłożyć. A te samochody, które udawało się naprawić, one nigdy nie były w 100% sprawne. No to był element scenografii, więc one nie musiały być sprawne, wystarczyło, że wyglądają, wystarczyło, że jeżdżą i to jest absolutnie wszystko. Natomiast tam zawsze były jakieś drobne niedoskonałości, drobne niedomagania i te samochody absolutnie nie nadawały się na tak zwany handel. Słowem podsumowania, czy powinniśmy bać się samochodów po powodzi? Oczywiście, że tak, powinniśmy zwracać uwagę na to, zresztą powinniśmy zwracać uwagę za każdym razem, jak oglądamy używany samochód, między innymi na to, czy nie był on podtopiony. Mam nadzieję, że po dzisiejszym programie będą Państwo choć odrobinę mocniej się w tym temacie czuli. Czy to będzie jakiś wielki, gigantyczny problem na polskim rynku? Nie wydaje mi się. Na pewno nie będzie on dotyczył dużych firm, dużych komisów, którzy po prostu w takie samochody nie będą inwestować, bo je wyjątkowo łatwo zweryfikować, choćby po numerze WIN, już nie wspominając, że podczas oględzin też prędzej czy później ktoś coś zauważy i potem będzie z tego powodu wielka burza, wielka afera, więc ci, którzy zajmują się tym profesjonalnie, podejrzewam, że nie będą chcieli w coś takiego wchodzić, nie będą chcieli ryzykować. Mniejsi handlarze, zajawkowicze, owszem, i te samochody będą od czasu do czasu wypływały, będą się pojawiały na rynku. Myślę, że z tymi samochodami po powodzi, takimi nienaprawionymi, no to jeszcze wiele miesięcy przed nami, będą się pojawiały na aukcjach internetowych, będą się pojawiały w serwisach ogłoszeniowych. Myślę, że w przyszłym roku te tegoroczne samochody w dalszym ciągu w stanie oczywiście do naprawy będziemy sobie mogli obejrzeć właśnie w tych serwisach ogłoszeniowych. To by było na tyle. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję. Za tydzień normalny, regularny odcinek Motodziennika, a tak zupełnie przy okazji, to mam taki pomysł, z którym już od pewnego czasu chodzę, żeby zrobić odcinek o car audio, retro car audio, bo to jest coś, jak widać, czym się bardzo interesuję i na czym się trochę znam i od wielu, wielu lat każdy samochód, który jakoś tak bardziej lubię, staram się przerobić tak, żeby ładnie grało i postaram się Państwu o tym w najbliższym czasie opowiedzieć. Ale zanim to zrobię, to na pewno pokażę Państwu, co stało się z naszym Citroenem C5, a z nim się stała prosta rzecz. To nie jest tak, że on się popsuł i po prostu w diabły nie jeździ i się z nim od 2 czy od 3 miesięcy bujamy. Jest wręcz przeciwnie. Ten samochód po prostu cały czas jeździ i ciągle nie ma czasu na to, żeby się nim porządnie zająć. Bardzo uprzejmie dziękuję. Zapraszam na kolejny odcinek Motodziennika już za tydzień. Do zobaczenia.